K B D B, siemano widzowie, dzisiaj życie prawdziwe życie i wyglądamy trochę jak Adonis, więc to przy, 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 przymknijcie oczko, ale dobra. I mm, no i dzisiaj musimy załatwić parę spraw. Mm, musimy pojechać na do Familis, Ile mam kasy? Tysiaka, no bo na garaż wydałem, więc wiecie. Musimy się karnąć tam, bo po, bardziej to po, yy, ten, o, w ogóle to trzymam w bagażniku typa, więc będę strzelać? Wow. No matko, cały czas powiadomienia. Kto chce do ekipki, niech pisze w komentarzach, bo rekrutuję. Dobra, gdzie jest parking? Gdzie jest parking? Pod prąd, ale dobra. Wow! Idealnie parking. Idziemy. Widzowie, musimy się przebrać za gangsterów, za fioletowych i musimy tam wskoczyć do nich. Tutaj będą.
It's hard to stay motivated in this recession.
Fioletowe. Fioletowe ciuchy. Ej, będzie tu na zbroja? Koszulki. Ale fajna bluza. Nie. Nie. Jak będzie, jakby była fioletowa. A to dwieście tysięcy.
I wouldn't wear most of this myself, I have to admit.
No. Fioletową. Nie ma fioletowych bluzek? I widzowie, to się sypie. Tu nie ma fioletowych bluz.
O! Nie stać mnie.
This is the latest collection, if you can believe it.
Chińczyk. Nie. Jakie tanie. Żeby była w tego, żeby była fioletowa chociaż. Czemu to takie drogie? Szukam fioletowej koszulki właśnie.
If you could make it quick, I was in the middle of a blog post.
Przez połowę filmu. <laughs> Jestem nienormalny. O! A to już jakieś wojskowe. Mhm. M ten motocyklista. Są M C, to nie. Też nie. F I, y, gdzie jest F I B? Nie ma. Super. Gdzie będzie no, zbroja? Nie chcę imprezowych jakichś. Chcę zbroję. A to będzie tu? To powinno być zbroja, no, no. Czekajcie, zjadę na dół.
I really need a snack. All I've eaten today is romaine lettuce.
Nie ma? Nie, tu mam zbroję. Jak tu znaleźć fioletową koszulkę? The Hills. Ale to nie było H. Nie znajdę nigdy na zbroi. Ona pewnie jest na końcu jakimś, ja nie, tam design, ja tam... Nie mam głupich trzech tysięcy.
I don't usually dress like this.
No to chyba wlatujemy tak, jak jesteśmy.
They make us wear the clothes.
O! Tu było. Nie ma? O! Cięć, jakby nie było cięcia.
I buy all my clothes online with an app that fits them to a three D model of my body type.
To jest drogie. Są takie. Najbardziej bym chciał jakąś z tych, a one są po trzysta tysięcy. Dobra. Tak, raz się żyje.
Take it easy.
Yy... Wezmę sobie motor. O, żyje. Nie, to mój motor. O ty kurde. Kurczak. O. Sorry. Chciałem tylko pożyczyć, ale już nie chcę, bo mam swoje auto. Fu, ja już się plenię. Idziemy do garażu. Przyszło mi alert do auta, słyszałem, że ten, że coś się dzieje w garażu. Tylko ciekawe, którym muszę... A motor mam jeszcze. O kurde. <coughs> Ała. Nie mam zbroi na sobie. Musimy się, widzowie, jak najszybciej przebrać i jechać. Znaczy teraz to jedziemy do garażu, bo muszę wziąć drugie auto. I coś się niby dzieje w tym garażu. Co tu jechało? Pomarańczowe. Coś takie wielkie. Dziwne. Bo to... Bo to wezmę i to będę miał na akcję? No, biorę to na akcję. Kradnę po prostu. To jest większy, będę mógł z większą ekipą jechać po prostu. No, to jest dwuosobowe. Dobra, wjadę do garażu i zgubi się. Tak, widzowie, to chyba tak działa. Nie wiem, nie grałem dawno już w tą grę.
Ile? dziewięć minut. Mało. Jeszcze trąbi. To tutaj. Wjeżdżaj. Nie mogę wjechać. Los Santos Customs. Jadę. To mi się misja pojawia. To jest komisariat, wiem, że jest trochę głupie to. Ale tym jak wjadę, zmienię kolor, bo też muszę zmienić, bo musi być czarny, bo nie mogę jeździć takim żółtym, cywilnym. A, a naprawa nawet.
Here for the magic touch?
Trochę może tylko stówę. Zderzak. Nie, nie jakoś, jakoś nie lubię tuningować zderzaków. Nie, po prostu ma maska. Nie. Już te G T A takie zwykłe, w G T A zwykłym były lepsze. Malowanie. Bierzemy. Nie no. Nie, nie biorę na czarne. A chcę zielony. Cier... Czekaj. Wszystko jest czarne. Czek mi. Dobra, widzowie, mam nowe auto, super. To już będzie pewnie na miniaturce. Ej, coś to na miniaturkę. Idziemy. To też nie jest, widzowie, za tanie auto, bo to ono jest drogie. O, Sprite. Nawet nie wiem, czy ja tym nie pojadę do, na akcję. Wjeżdżamy. Wow. Mm. Którego mi nie oszczelają wagosy tego. A tym to nawet dawno nie jechałem. Kurde, dawno nie jeździłem kurumką. Ale zniszczona. Zobaczymy, ile kosztuje naprawa takiej kurumy. Bo jeżeli dużo, to będę musiał znowu robić misję. Mm, dostawy. sto tysięcy aż dostałem.
Hello, this is Mors Mutual Insurance.
I think we can do that.
Dobra. Ile kuruma?
Morse Mutual Insurance, how can we help you? Have a nice day.
Dobra. Nie chce mi się zarabiać w sumie. Dobra widzowie, tak naprawdę to z... to tak, jedziemy do Wagosków, moich kolegów, których nie lubię. I teraz nie wiem, czy jechać do Vagosów, czy do Families. Na Grove. Dobra, ale bez nawigacji, bo znam na pamięć. Dobra, przedam czerwony. To się skapnie. Nikt nie patroluje, więc czasami trzeba moim G T R-em przygazować. To G T R czy to jest co? Nie wiem, co to są za marki. A są... To jest szybkie. No! Ciekawe, czy tu jeszcze ktoś pracuje. Bo ostatnio tutaj nikogo nie było. Pracuje. Dobra, jadę na Grove Street. O, fam- yy, Vagos był. Powiem wam, za co siedziałem. Tutaj, kiedy była takie tak było, tak było ostro. Ja byłem w ogóle z, z nimi. W gangu głupim. I strzelałem się, widzowie. I policja wjechała. I było niefajnie. Dobra, ciekawe, czy mnie rozpoznają, bo te... Oj, oj, nie ma ich? Piosenka. No jestem. Jest? Ej, Vagosy! To, o, jest! Jerry! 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 What's up, man? A, ty to po angielsku. Kim ty jesteś? Nie pamiętasz? I zresztą skąd znasz moje imię? Dobra, jedno. Pamiętasz yy, tego Alana?
No, pamiętam. Siedział. Miał mieć dożywocie. To właśnie z nim gadasz. Ja, co? No, a, a w ogóle kto jest O G? No ten, co idzie. Cześć. Ty to kto? Niemowny. Ty, kto to powiedział? Co? Okej. Yy, dobra. Yy, co jest z Fabianem? Coś wiesz? Fabian dowie się od tych zielon zielońców. Co ci wyczyta? Co? Czemu on powiedział moim głosem? Coś się stało i jakbym ja to usłyszał ze swojego głosu? Ej, widzowie, co jest? Coś dziwnie. Zatrzymaj się. Co to było? Zatrzymaj się, bo strzelę. Widzowie, moja krótko moje radio się psuje. On mnie słyszy. Yy, radio, radio. Nie strzelę. Dobra. Dobra, rozwaliłem. Dobra, widzowie. To jest na wszystko w dzisiejszym filmie. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję. Nara!